Hej, witajcie ponownie, ja jestem Hubson, a dzisiaj poruszymy sobie kwestię gangu czy też rodziny, która dla wielu z nas jest czymś więcej niż zwykłą społecznością. Długie godziny przegrane w jedną z najlepszych części Grand Theft Auto spowodowały, że gang C J'a stał się nam bardzo bliski, a każdy fan G T A San Andreas skopałby tyłek członka gangu Ballas tak szybko, że ten nawet by tego nie zauważył. Z tego też faktu postanowiłem zebrać różne ciekawe informacje i zrobić odcinek właśnie o tej grupie przestępczej. Co do samych informacji, to włączę w nie również te podstawowe, abyśmy mogli wspólnie przypomnieć sobie fakty, jakie na temat tego gangu są znane, a które mogły nam się nieco zatrzeć ze względu na fakt, że jakby nie było, G T A San Andreas wyszło już trzynaście lat temu. Dodam, że dla zainteresowanych w opisie tego odcinka podam linki do filmów z historii bohaterów serii Grand Theft Auto, na które zachęcam rzucić okiem. Przechodząc do samego sedna, rodzina z Grove to afroamerykańska społeczność, która jest jednym z najstarszych gangów ulicznych w Los Santos. Największymi wrogami grupy jest meksykański gang Vagos, ale przede wszystkim gang Ballas, który co ciekawe, podobnie jak rodzina z Grove, również zrzesza w swoich szeregach społeczność afroamerykańską. G S F wyróżnia się od innych gangów w Los Santos tym, że jest gangiem bardziej honorowym. Przejawia się to między innymi tym, że jako rodzina z tradycjami, członkowie Grove są przeciwko twardym narkotykom, które Vagosi i Ballasi sprzedają na potęgę, doprowadzając do uzależnień osób już w bardzo młodym wieku. Przywódca gangu Zielonych Sweet jest bardzo uparty w tej kwestii i odmawia wejścia w ten biznes. Sweet był tak mocno przeciwny budowaniu narkotykowego imperium wraz z innymi rodzinami, ponieważ widział, jak bardzo różnego rodzaju używki, jak chociażby popularny wówczas crack, psuł relacje w rodzinie oraz doprowadzał jej członków do depresji czy różnych stanów lękowych. Jednakże nie dajmy się zwieść pozorom, ponieważ gang z Grove jest zamieszany w szeroką gamę innych przestępstw, jak wszelkiego rodzaju kradzieże, akty przemocy, napady, czy też oczywiście bardzo dobrze nam znany temat wojny gangów. Warto również podkreślić, że cały gang dzieli się na trzy różne rodziny: Grove Street Families, Temple Drive Families oraz Seville Boulevard Families. Do pewnego czasu rodziny żyły ze sobą w dużej zgodzie, tworząc jedność, dzięki czemu zdobyły niegdyś bardzo silną pozycję. Jednakże tak jak mieliśmy to przyjemność zobaczyć w misji o nazwie Dziewczyna Sweeta, rodzina Seville Boulevard rozpoczęła wojnę z rodziną z Grove. Na szczęście po pewnym okresie czasu rodziny zaczęły ponownie dobrze się dogadywać. Biorąc pod uwagę to, że skoro wszystkie te rodziny przynależą do jednej organizacji, rodzi się pytanie, dlaczego nazywają się inaczej. Otóż pomimo tego, że wyglądają tak samo i działają jak jedna wielka rodzina, to występują pomiędzy nimi pewne różnice, które to właśnie podzieliły je na tak jakby różne oddziały.
Różnice te wynikają głównie z miejsca formowania się jednostki, czy też na przykład podejścia do handlu narkotykami lub ogólnie mówiąc podejścia do robienia biznesu. Zwłaszcza co do narkotyków, rodziny zjednaczając się na koniec w jedną całość musiały porzucić interesy robione w tym kierunku i przyjąć zasady rodziny z Grove, ponieważ w przeciwnym razie Sweet nie pozwoliłby na ponowne zrzeszenie się. Wynikałoby to najzwyczajniej z obawy o swoich podopiecznych. Przechodząc do tworzenia się gangu Zielonych, ich początek miał miejsce na obszarach Ganton, wliczając w to oczywiście przede wszystkim ulicę Grove, choć tu warto zaznaczyć, że cały gang nie uformował się tylko i wyłącznie na tej jednej ulicy, o czym zresztą wspomniałem już wcześniej. Prawdopodobnie gang zaczął powstawać w pierwszej połowie lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku, czyli parę lat przed gangiem Ballas, u którego za datę formowania się organizacji uważa okolice lat siedemdziesiątych, rzecz jasna tego samego wieku. Przyjmuje się, że przed latami osiemdziesiątymi współpraca z innymi gangami w Los Santos układała się dość dobrze, to znaczy każdy pilnował własnych interesów, starając nie wchodzić się w drogę innym. Do tego czasu rodzina z Grove dość wyraźnie zaznaczyła przewagę nad resztą konkurencyjnych gangów, prowadząc swoje interesy na różnych obszarach Los Santos. W czasach swojej świetności zespół rodzin miał kontrolę nad dzielnicą Playa del Seville, Temple, Santa Maria Beach, Glen Park, Willowfield oraz Idlewood. Jednakże jak podaje źródło, w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym rywalizacja między gangami w Los Santos osiągnęła zenitu, a samo Los Santos wyglądało jak jedno wielkie pole bitwy między jego różnymi społecznościami. Bardzo możliwe, że konflikt narastał ze strony gangów konkurencyjnych, które widząc, jak dobrze rozwijają się rodziny z Grove, Temple oraz Seville Boulevard, bały się o swoją pozycję oraz o całkowitą dominację ze strony gangu Zielonych. Jesteśmy w momencie, w którym mówimy, że organizacja prowadzona przez Sweeta osiągnęła przewagę nad innymi gangami, ale warto zwrócić uwagę, że gdyby nie jej członkowie, samemu Sweetowi nie udałoby się zdziałać nic. Z tych bardziej znanych członków rodziny z Grove możemy wymienić oczywiście Sweeta wraz z C J-em, Big Smoke'a oraz Rydera, którzy ostatecznie zdradzili swoją rodzinę i w końcowym rozrachunku zapłacili za to własnym życiem. Jednak ja chciałbym nadmienić o postaciach, o których nie jest wiadomo zbyt wiele z samej gry, ale które mniej lub bardziej, ale jednak zapisały się w historii tego gangu. Między innymi do takich członków należy postać nazywana skrótem L B, która posiada garaż, gdzie musimy zawieźć fanty, jakie udało nam się ukraść podczas jednej z misji dla Rydera. Niestety wygląd tej postaci nie jest nam znany. Mamy tutaj również Little Devila, Big Devila oraz Tony'ego, którzy byli bardzo oddani swojej rodzinie i których twarz również nie jest nam znana. Wiadomo jednak, że stracili swoje życie w ulicznych potyczkach między gangami. Warto pamiętać również o Barrym Thornie, którego znamy pod ksywką Big Bear. Jest on uważany za jednego z najdłużej służących dla rodziny z Grove członków gangu, jednakże niestety dla organizacji, jak i niego samego, Big Bear popadł w uzależnienie od narkotyków.
Fajną ciekawostką jest również to, że bardzo dobrze nam znani członkowie gangu z ulicy Grove, których spotykamy na ulicach Los Santos, mają także swoje imiona. Jest to Tarnell, Troy oraz F A M trzy lub C S Grove jeden, cokolwiek to znaczy, ale to właśnie pod taką nazwą jest zapisana ta postać w plikach gry. Mamy również innych członków, których imiona nie są znane, ale którzy występowali w niektórych cutscenkach w G T A San Andreas i których do dziś nie wiadomo dlaczego nie możemy spotkać jak Tarnella czy Troya na ulicach Los Santos jako zwykłego przechodnia, czy też jak wolicie żołnierza gangu. Rodzina z Grove posiada również swoje własne tagi, które wykorzystywane są do zamalowywania tagów innych gangów oraz graffiti, jakie możemy spotkać na różnych obszarach miasta Los Santos. W taki właśnie sposób każdy z gangów w Los Santos dba o swój szacunek wśród innych, budując w głowach swoich przeciwników, że w grze są również inne organizacje, które stale czekają na błąd swojego rywala. Powoli zbliżając się do podsumowania po zaostrzeniu stosunków między gangami w latach osiemdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt dwa, rodzina z Grove traci swoją pozycję oraz szacunek wśród swoich oponentów. Dochodzi do ostrzałów osiedla ulicy z Grove, a rywale nie boją się zapuścić w obszary teoretycznie należące do gangu Sweeta. To właśnie w tym okresie dochodziło do największej ilości zabójstw wiernie służących organizacji członków, o których nadmieniłem nieco wcześniej. W tym czasie ginie również mama głównego protagonisty gry, C J'a. Jest to wówczas najtrudniejszy okres gangu ulicy z Grove w całej jego historii, ale niestety jeszcze gorszy czas jest wciąż przed nimi, ale ten poznajemy już podczas wydarzeń fabularnych gry. No i na zakończenie odcinka mała ciekawostka, o której może niektórzy z Was nigdy wcześniej nie słyszeli. Jeszcze przed rozpoczęciem się lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku, a dokładniej do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego, czyli wydarzeń mających miejsce w G T A Vice City Stories, bardzo możliwe, że gang z Grove działał również w tamtej części kraju, bowiem w G T A Vice City Stories możemy spotkać tagi gangu, między innymi przy drugiej kryjówce Vika Vance'a. Niestety dwa lata później w Vice City tagi gangu znikają, stąd też ten easter egg możemy znaleźć tylko i wyłącznie w części z dwa tysiące szóstego roku. I to byłoby na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas oraz znajdziecie chwilę na ocenę tego materiału. Zapraszam Was na kolejne odcinki, a tymczasem będę się z Wami żegnał, także trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!